Cześć, mam na imię Liliana. Być może wiesz, że zostałam studentką miesiąca kwietnia. Swój tytuł zawdzięczam mojej aktywności na uczelni oraz poza nią, co mogło stworzyć nam warunki do poznania się. Możesz kojarzyć mnie z Biblioteki Wydziału Politologii, gdzie pomagam w ramach wolontariatu. Mogliśmy spotkać się na którejś z konferencji. Może nawet to właśnie moje wystąpienie zwróciło Twoją uwagę. Istnieje szansa, że czytałeś lub czytałaś mój artykuł zamieszczony w gazetce studenckiej Sprężynka. Mogłeś lub mogłaś poznać mnie na spotkaniu koła naukowego Follow Up, a może właśnie razem reprezentowaliśmy naszą uczelnię. Ostatni rok był dla mnie bardzo intensywny. W rezultacie moja praca przyniosła mi wiele satysfakcji. Z sukcesów, którymi chciałam się pochwalić, jest między innymi referat wygłoszony z profesorem Andrzejem Piaseckim na międzynarodowej konferencji. Nasza wspólna praca została przekazana do publikacji. Wzięłam również udział w konkursie na innowacyjny artykuł naukowy, który został opublikowany w książce Zrównoważony rozwój – debiut naukowy dwa tysiące osiemnaście. Możesz mnie znać również ze sportu samochodowego, który jest moim hobby. Staram się mieć wpływ na rozwój tej dyscypliny w naszym kraju. W związku z tym należę do struktur Automobil Klubu Śląskiego i uczestniczę w organizacji rajdów samochodowych. Jestem licencjonowanym sędzią, bywam również sędzią zabezpieczenia. W ostatnim czasie mogliśmy się spotkać na takich imprezach jak Rajd Polski czy Rajd Rzeszowski. Praca nad wieloma projektami wymaga poświęcenia. Czasem muszę się zatrzymać i zastanowić, czy to, co robię, ma sens. Uznanie wynikające z wygranych konkursów jest dla mnie ogromną motywacją do dalszego działania. Dlatego jeżeli podoba Ci się to, co robię, to proszę, oddaj na mnie swój głos.